Tato, wróciłam właśnie z bliźniakami. A jest mama? Zrobiła już kolację? Bo dzieci bardzo zgłodniały na spacerze. Tato, co się stało? Czemu jesteś taki smutny? Pokłóciłeś się z mamą? Powiedziałeś jej tą ważną rzecz, o której mówiłeś, że musisz jej powiedzieć? Tak. I gdzie jest mama? W pokoju. Lepiej idź do niej. No dobrze. Nakarmisz dzieci? Tak, tak, nakarmię. Mamo, o co pokłóciłaś się z tatą? Czemu płaczesz? Bo dowiedziałam się, że masz siostrę. Jak to dowiedziałaś? Przecież od dawna wiem, że mam siostrę Margaret. Nie, masz nową siostrę, młodszą. Nienawidzę twojego taty. Mamo, jak to go nienawidzisz? Siostrę? Którą? Pamiętasz tą dziewczynkę, co do nas przyszła? Tak, pamiętam. Była tutaj. No właśnie, to twoja nowa siostra. Ale tata nie wiedział o tym? Okłamał nas? Tak, nie wiedział o niej. I mamo, co teraz będzie z wami, no i z nami, i z nią? Nie wiem, chcę, żeby tata się wyniósł z domu i to jak najszybciej. Przekaż mu to, jeżeli jeszcze do niego to nie dotarło. Ale mamo, może jeszcze jakoś sobie to wyjaśnicie. Nie ma tutaj już nic do wyjaśniania. Ja teraz zostaw mnie samą. Dobrze, to ja może porozmawiam jeszcze z tatą. Cześć, czy dodzwoniłem się do Nikoli? Tak, to ja. Dzwonię, bo byłaś u nas jakiś czas temu i chyba zostawiłaś na liście swój numer telefonu, żeby się z tobą skontaktować. I ja jestem Louis. Chciałbym zapytać, czy przyjdziesz do nas. Zapraszam cię. Weź ze sobą rzeczy, przecież nie możesz mieszkać sama. To znaczy, że pan wie, że to prawda? Jest pan moim tatą? Przyjdź, porozmawiamy. Tato, rozmawiałam przed chwilą z mamą. Powiedziałam jej o wszystkim, płaczę teraz. Tato, rozmawiasz z kimś przez telefon? Nie, już właściwie skończyłam. Emma, czyli wierzysz o wszystkim? Tak, podobno mam siostrę. Czy to prawda? Bo aż ciężko, trudno mi w to uwierzyć. Tak, to prawda. Przepraszam, że wam o tym wcześniej nie powiedziałem, ale sam o tym nie wiedziałem. Ale o tym, że zdradziłeś mamę, to już chyba wiedziałeś. Tak, o tym tak. Emma, nie będziemy w ten sposób rozmawiać. Wiem, że macie do mnie pretensje, ale ja muszę się nią teraz zająć. Zająć? To znaczy, że... Co, ona jeszcze z nami może zamieszka? Tak. Tato, to już przesada. Nie dość, że powiedziałeś taką rzecz mamie dopiero teraz. <laughs> Mamy siostrę, a, a teraz jeszcze ona z nami zamieszka, tego już za wiele. Emma, wiem i nie krzywdziłbym tak mamy, gdybym mógł postąpić inaczej. Nie wprowadzałbym teraz tej dziewczynki tutaj, bo wiem, jak jest to dla niej trudne, ale zrozum, jej mama umarła. Nie ma się nią kto zająć, ona jest jeszcze dzieckiem. Przecież nie może dziecko mieszkać samo. Musi zamieszkać tutaj, inaczej co z nią będzie? Kto się nią zajmie? Tylko ja mogę, bo jestem jej ojcem. Na pewno mama nie będzie zadowolona. Wiem, już nie jest. Dzień dobry, przepraszam, że tak sobie weszłam, ale drzwi były otwarte. Nie, to, to chyba nie chcesz mi powiedzieć, że to ta dziewczynka sobie tutaj po prostu przyszła. Po co ona tu przyszła? Emma, ona się tutaj wprowadza. To moja córka jednak.
Wejdź proszę, chyba musimy się lepiej poznać. Musimy nadrobić ten czas, kiedy mnie przy tobie nie było. Chciałabym najpierw zadać panu jedno pytanie. Nie musisz do mnie mówić pan. Nie znam pana, nie mogę mówić tak po prostu tato. Wystarczy, że będziesz mówić mi po imieniu Louis. Okej? Ja będę ci mówił po imieniu. Nikola, tak? Tak. Chciałam zapytać, dlaczego pan nie chciał być moim tatą, dlaczego się pan mną nie opiekował. To nie było tak. Ja nic o tobie nie wiedziałem. Twoja mama nie powiedziała mi, że istniejesz. Gdybym wiedział, już dawno temu bym się tobą zaopiekował. Czyli pan nie wiedział, że ma pan córkę? Nie, nic o tym nie wiedziałem. Zamieszkasz z nami, bo jesteś dzieckiem, dzieci nie mogą mieszkać same. Wystąpię do sądu o, o, o ustalenie ojcostwa, o przyznanie mi praw do ciebie, dobrze? Tak, oczywiście, skoro jest pan moim tatą. Mieszkam z żoną i z moją córką Emmą. Moja starsza córka wyprowadziła się, a Emma ma bliźniaki. Mam nadzieję, że jakoś ich wszystkich polubisz. Zawsze marzyłam o dużej rodzinie, a byłam jedynaczką. Co? Ona tu zamieszka i to od dzisiaj? Nie, mama naprawdę nigdy nie wybaczy tego tacie. Mamo, chciałabym ci powiedzieć, że ta Nikola cała właśnie się wprowadziła. Co? W takim razie ja się wyprowadzam. Ale mamo, jak to się wyprowadzasz z domu? Tak, nie mam zamiaru mieszkać tutaj z nim, gdyby nigdy nic i udawać, że nic się nie stało. On pozwolił, żeby tu mieszkała jego córka bez mojej zgody. Ale mamo, gdzie ty pójdziesz? Pójdę do hotelu, tam gdzie mieszka teraz Margaret. No dobrze, mamo. No ale dzwoń do mnie. Tak, Emma, będę cię dzwonić i ty mów mi, jak ta... Jak to dziecko, jak ta Nikola, jakie są ich relacje i wszystko. Dobrze, mamo. Charlotte, gdzie ty idziesz z tą walizką? Chciałbym właśnie, żebyś poznała Nikolę. Ty chyba nie myślałeś, że ja będę tutaj mieszkać, gdyby nigdy nic. Wyprowadzam się, jeżeli ty nie możesz tego zrobić. Żegnaj. Ale Charlotte, nie możemy po prostu jakoś sobie tego wszystkiego wyjaśnić? Nie mogłabyś mi wybaczyć? Poza tym spójrz tylko, jaka Nikola jest do mnie podobna. Jasne. Teraz tylko Nikola i Nikola. No wiesz, to moja córka. Chciałbym ją poznać. Nie miałem wcześniej z nią kontaktu. Chciałbym go nadrobić. To nadrabiaj. Ale beze mnie. Cześć, kameleonie. Jak masz na imię? Jesteś taki słodki. Zawsze chciałam mieć swojego zwierzaczka. Charlotte, proszę cię, poczekaj. Daj się przeprosić. Kocham cię.